Hej, cześć, witajcie, szczęść Boże. E, Pomódlmy się pierw. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Proszę Cię też, Boże, zabierz ode mnie ból zęba, daj mi też chęci do tworzenia tego odcinka, zabierz wszelkie niedogodności, takie jak samowyłączającą się kamerę, jak moje jąkanie się z powodu bólu zęba. Proszę, pomóż. Witajcie, cześć. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy omawiać sobie, czym jest Królestwo Boże, czym jest niebo. Przejdę od razu do... Pierw do K K K. Bo chciałem tutaj tylko napomknąć taki mój jeden z ulubionych paragrafów zaraz na samym początku K K K, w rozdziale Jak mówić o Biblii. Bóg przewyższa wszelkie stworzenia. Trzeba zatem nieustannie oczyszczać nasz język z tego, co ograniczone, obrazowe i niedoskonałe, by nie pomieszać niewypowiedzianego, niepojętego, niewidzialnego i nieuchwytnego Boga z naszymi ludzkimi sposobami wyrażania. Nasze ludzkie słowa pozostają zawsze nieadekwatne wobec tajemnicy Boga. E, polecam generalnie ten rozdział. To jest bardzo krótkie, to jest jedna strona dosłownie dnia, no, taka strona, to co na żółto. E, Generalnie dlaczego ten rozdział sobie tu przywołałem? Dlatego, że będziemy dziś mówić o Królestwie Bożym. A Królestwo Boże jest opisywane w Piśmie Świętym za pomocą przypowieści głównie. Obrazów pewnych, które no Jezus nam dał, prawda? To jest doskonałe, dlatego że Jezus nam to dał i jest ultra po prostu adekwatne do momentu, kiedy każdy to czyta. Nawet dla starożytnych, dla średniowiecza i teraz dla nas. Pismo Święte jest żywe i mówi bezpośrednio do nas. Dzięki temu, że, że Bóg, Jezus tak to fajnie skonstruował. Ale kiedy mówimy sobie o Królestwie Bożym, musimy mieć na uwadze to, że nasze słowa odnoszące się do Boga nigdy nie są w stu procentach prawdą, są metaforą. Nie jesteśmy w stanie uchwycić nieuchwytnego. To jest po prostu yy, pogoń za wiatrem. Dobrze. Zatem oczywiście nie chodzi o to, żeby nie mówić o Bogu, a nie o Królestwie Bożym. I to się odnosi do wszystkich odcinków naszych poprzednich i następnych. Pamiętajcie, że to, co mówimy, a szczególnie to, co ja mówię, nie jest doskonałe. I za to przepraszam, ale nie jestem w stanie <laughs> niestety za życia tutaj jeszcze na tym świecie mówić, że, mówić wszystko w doskonały sposób o Bogu. Nie mam do tego narzędzi, jestem tylko częścią systemu. Dobrze. To przejdźmy sobie do Pisma Świętego.
Pamiętajcie, warto mówić o Bogu. O, o tym też K K K właśnie w tym rozdziale mówi. Warto mówić o Królestwie Bożym. W sumie na tym polega ewangelizacja. Pierwszy ten fragment na dziś to będzie trzynasty rozdział Ewangelii Łukasza, wersety osiemnaście do dwudziestu. Muszę co chwilę zerkać, czy się dalej nagrywa. Mówił więc, do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać. Podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posłał w, posiał w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak, że ptaki podniebne zagnieździły się na jego gałęziach. I mówiąc dalej, z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, które pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż wszystko zakwaśniało. E, następny fragment to będzie list do Rzymian. Do Ziemian. Ok. Rozdział czternasty, werset siedemnasty. Dobrze. To jest tu. Ok. Bo Królestwo Boże to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w duchu, pokój i radość w Duchu Świętym. E, także mamy tutaj o Królestwie Bożym, które jest w naszych sercach, jest pokojem, radością w Duchu Świętym, e, łaską uświęcającą, prawda? Można osiągać Królestwo Boże już teraz, w naszych sercach. Dobrze. Mateusz. I to nie Mateusz Król, tylko Mateusz Ewangelista. W rozdziale trzynastym, trzynasty rozdział, wersety dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery do trzydziestu. Przedłożył im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel. Nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie byście zbierając chwast nie wyrwali razem z nim i pszenicy.
Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom, zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie, pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Dobrze? E, teraz następny fragment to jest wersety czterdzieści cztery do czterdzieści sześć. Królestwo Niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Z radości poszedł i sprzedał wszystko, co miał, i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Tutaj mamy o tym, że żeby zyskać Królestwo Boże dla siebie, trzeba e, rozdać wszystko, rozdać siebie ca- sam, całego. E, są, jest, jest ten moment na przykład w Biblii, e, co podchodzi ten człowiek, który posiada tam jakiś majątek ziemski do Jezusa i pyta, co zrobi, żeby osiągnąć zbawienie. E, no i Jezus mu mówi, że musi oddać wszystko, co posiada. I niestety zasmucony odchodzi. Smutne. Ech, ale my to robimy cały czas. Dobrze, następny fragment. A, wracając. Bardzo mi się podobają te, te dwa fragmenty, co teraz przeczytałem. Yy, bo myślę, że jest w nich taka zawarta bardzo ścisła wiedza o tym, jak pozyskać sobie Królestwo Niebieskie. Czego nie robi, żeby, żeby nie pozyskać. Yy, w sensie, w sensie żeby po, <laughs> czego nie robi, żeby pozyskać. Chodzi o to, że nie możemy się przywiązywać do tego świata, do świata materialnego, do tego, co posiadamy, bo wszystko to, co mamy, nie jest nasze. Zostało nam powierzone w, na przechowanie tak naprawdę. Nic nie jest dla nas tak naprawdę. Nie jest nasze. Dobrze. Yy, teraz dwudziesty drugi rozdział Mateusza. Okej. Drugi do czternasty werset. Królestwo Niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tu, tuczne zwierzęta, ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swojego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić.
Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstaje drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, którzy napo- których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom, i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. To jest moim zdaniem świetny fragment, który ukazuje to, że jesteśmy wszyscy powołani do świętości, do bycia z Bogiem, do nieba, do Królestwa Niebieskiego. Ale to od naszej odpowiedzi zależy to, czy w ogóle tam się znajdziemy. Bo widzicie, tutaj byli nawet tacy, którzy nie tylko nie porzucili swoich, yy, swoich, swojego kupiectwa, swoich domostw, ale tacy, którzy też znieważyli yy, sługi i zabili ich. Yy, to jest tylko przypowieść, nie? To jest tylko taka opowiastka, która ma nam uzmysłowić to, jak jest między nami i Bogiem. Ile razy zdarzyło się nam odpowiedzieć tak na wezwanie Boga, że go znieważyliśmy, znieważyliśmy jakiegoś księdza, który tylko chciał dla nas dobrze. Zastanówmy się nad tym. A tymczasem yy, przejdziemy sobie do Ewangelii Jana, do momentu z Piłatem bodajże. Będzie to rozdział osiemnasty, wersety trzydzieści trzy do trzydziestu siedem. Dobrze. Wtedy powtórnie wszedł Piłat do pretorium, a przywoławszy Jezusa, rzekł do niego: czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jestem królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. A więc jesteś królem? Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo o prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Dobrze. Jezu, ale ciemno. Wybacz, Jezu. No trudno, dzisiaj tak, tak będziemy y, pracować. Tutaj y, widać, że Królestwo Boże ma też swojego króla. Inaczej nie byłoby królestwem, prawda? Dlatego to się nazywa królestwo. No i teraz taki najlepszy moim zdaniem, czy dla mnie najbardziej trafiający fragment o o tym, jak wyglądać będzie Królestwo Boże. Jest to Psalm dwudziesty trzeci Dawidowy. Bóg pasterzem i gościnnym gospodarzem. Mało znany psalm, nikt go nie zna poza wszystkimi. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi, pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Przywraca mi życie, prowadzi mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoje imię. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska dodają mi otuchy. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Mój kielich jest przeobfity. Tak dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu pańskim na długie dni. Dobrze. To by był koniec na dzisiaj, jeśli idzie o to doskonałe, doskonały przekaz Jezusa i Boga e, odnośnie tego, jak wyglądać będzie Królestwo Niebieskie. E, pamiętajcie, że Królestwo Niebieskie nie, bo nie, nie mam jeszcze tego fragmentu, zapomniałem go e, zapisać. Nie będzie tak, że powiedzą wam, jest tu, jest tam, będzie od teraz, od wtedy. Tylko Królestwo Niebieskie jest już w waszych sercach. I jest, żyjemy w czasach ostatecznych i Królestwo Niebieskie dopiero przyjdzie, a zarazem już jest. Dobra. Eee, przejdziemy sobie do K K K, Katechizmu Kościoła Katolickiego. Polecam jeszcze raz wrócić sobie do tego rozdziału, jak mówić o Bogu, to jest zaraz na początku. I pamiętajcie, że to, co ja tutaj mówię, to jest tylko kwestia tego, że to, to jest do dyskusji. Ja tak naprawdę nie mam jakiejś prawdy objawionej. Nie mówię tutaj z tronu, na tro, znaczy w, z katedry w katedrze, ex katedra. Ja też jestem omylny i zapraszam was do dyskusji, do, do tego, żebyście po prostu coś z tego wynieśli, ale też nie brali wszystkiego na sto procent tego, co ja mówię od siebie. Dobra. Kościół jest jeden, święty, powszechny i apostolski, w swojej głębokiej i ostatecznej tożsamości, ponieważ już w nim istnieje i wypełni się na końcu czasów Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże, które przyszło w osobie Chrystusa i wzrasta w sposób tajemniczy w sercach tych, którzy są w Niego wszczepieni, aż do Jego eschatologicznego ukazania się w całej pełni.
Wówczas wszyscy ludzie odkupieni przez Niego, uczynieni w Nim świętymi i nieskalanymi przed Jego obliczem w miłości, zostaną zgromadzeni jako jedyny lud Boży, małżonka Baranka, miasto święte zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga. A mur miasta ma dwanaście warstw fundamentu, a na nich dwanaście imion dwunastu apostołów Baranka. Tutaj mamy fragment z Apokalipsy, tak przy okazji. Tutaj mamy napisane o tym, że Królestwo Niebieskie tak naprawdę jest już teraz, jest w Kościele. Kościół czym jest? Jest wspólnotą. Wspólnota jest to zbiór relacji ludzkich i bożych. Jest to miłość, nie? Jak to się wszystko świetnie przenika, że Królestwo Niebieskie jest w naszych sercach już teraz, jak tylko jesteśmy w miłości. Dobrze. I teraz ostatnia rzecz, co tu mamy. Miałem ją zaznaczoną, ale przy poprzednim nagrywaniu sobie od, odznaczyłem już, więc całe szczęście w miarę pamiętam, gdzie jej szukać. O, jest. Dobrze. Niebo. Ci, którzy umierają w łasce i przyjaźni z Bogiem oraz, w doskonale, oraz doskon- są doskonale oczyszczeni, żyją na zawsze z Chrystusem, są na zawsze podobni do Boga, ponieważ widzą Go takim, jaki jest, twarzą w twarz. To, to K K K mówi o e, niebie. To doskonałe życie z Trójcą Świętą, ta komunia życia e, i miłości z nią, z Dziewicą Maryją, aniołami i wszystkimi świętymi, jest nazywane niebem. Niebo jest celem ostatecznym i spełnieniem najgłębszych dążeń człowieka. Stanem najwyższego i ostatecznego szczęścia. Żyć w niebie oznacza być z Chrystusem. Wybrani żyją w Nim, ale zachowują i co więcej odnajdują tam swoją prawdziwą tożsamość, swoje własne imię, czyli swój sens. Czyli naszym, odnajdziemy nasz cel, sens i wszystko w niebie, w jedności z Bogiem. Ta tajemnica błogosławionej komunii z Bogiem i tymi wszystkimi, którzy są w Chrystusie, przekracza wszelkie możliwości naszego zrozumienia i wyobrażenia. Pismo Święte mówi o niej w obrazach życie, światło, pokój, uczta weselna, wino królestwa, dom Ojca, niebieskie Jeruzalem, raj. To, czego ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdoła pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Nie zdołamy tego pojąć, na razie, ale możemy to wyrażać właśnie takimi obrazami. Święci w chwale nieba nadal wypełniają z radością wolę Bożą w odniesieniu do innych ludzi i do całego stworzenia. Już królują z Chrystusem, z Nim będą królować na wieki wieków. Dobrze? Teraz tutaj dalej przejdziemy sobie.
Na końcu świata Królestwo Boże osiągnie swoją pełnię. Po sądzie powszechnym sprawiedliwi, uwielbieni w ciele i duszy, będą królować na zawsze z Chrystusem, a sam wszechświat będzie odnowiony. Wtedy Kościół osiągnie pełnię w chwale niebieskiej, gdy nadejdzie czas odnowienia wszystkich rzeczy i kiedy wraz z rodzajem ludzkim również cały świat związany głęboko z człowiekiem i przez niego zdążający do swego celu, w sposób doskonały odnowi się w Chrystusie. W tym nowym świecie, w niebieskim Jeruzalem, Bóg będzie miał swoje mieszkanie pośród ludzi i otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierć już odtąd nie śmierci już odtąd nie będzie, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już odtąd nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Nie znamy czasu końca ziemi i ludzkości, ani też sposobu przemiany wszechświata. Przemija wprawdzie postać tego świata, zniekształcona przez grzech. Jesteśmy jednak pouczeni, że Bóg przygotowuje nowe mieszkanie i nową ziemię, gdzie mieszka sprawiedliwość, a szczęśliwość wypełni i przewyższy wszelkie pragnienie pokoju istniejącego, istniejące w sercach ludzi. Pamiętacie, jak mówiłem kiedyś o tym, że my mamy nieskończoną ilość potrzeb, że pragniemy nieskończoności. I właśnie w, tutaj w tym ustępie mamy to, że Bóg zaspokoi tą naszą potrzebę Królestwem Niebieskim, nieskończonością, życiem wiecznym, nie? Mamy pragnienie wieczności. A dla, z czego to wynika? Bo jesteśmy tak naprawdę y, nieśmiertelną duszą w śmiertelnym ciele. I myślę, że z tego to wynika ten nasz, to nasze dążenie do nieśmiertelności. Ta nasza, nasza tęsknota za nieśmiertelnością, za Bogiem, za wiecznością, za nieskończonością. Oczekiwanie nowej ziemi nie powinno jednak osłabiać, lecz raczej rozbudzać gorliwość w, w doskonaleniu tej ziemi, na której wzrasta ciało nowej rodziny ludzkiej, mogąc już dać pewne wyobrażenie o nowym świecie. Jakkolwiek postęp ziemski należy starannie odróżniać od wzrostu Królestwa Chrystusa, o ile jednak może przyczynić się do lepszego urządzenia społeczeństwa ludzkiego, ma on wielkie znaczenie dla Królestwa Bożego. Mamy tutaj o tym, że już za, za życia powinniśmy dbać o Królestwo Boże, powinniśmy y, przemieniać się. W naszych sercach powinno być to Królestwo Boże. A czym jest to Królestwo Boże? Jak nie królowaniem Boga, jak nie tym, że Bóg jest najważniejszy, nie? Jest takie powiedzenie, jeżeli Jezus jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na swoim miejscu, nie? To jest właśnie królowanie Boga, Królestwo Boże. Z tego rodzi się pokój, z tego rodzi się dobro, uśmiech <laughs> i wszystko inne, co dobre.
Jeśli krzewić będziemy na ziemi ducha... Znaczy, moment. Jeśli krzewić będziemy na ziemi w duchu Pana i według Jego zalecenia wszystkie dobra natury oraz owoce naszej zapobiegliwości, to odnajdziemy je potem na nowo, ale oczyszczone ze wszelkiego brudu, rozświetlone i przemienione, gdy Chrystus odda Ojcu wieczne i powszechne królestwo. Bóg w życiu wiecznym będzie wtedy wszystkim we wszystkich. Dobrze, to tyle jeśli idzie o K K K. E, chciałbym, żebyśmy spojrzeli sobie na modlitwę Ojcze Nasz, nie? Ja ją teraz przytoczę, pomodlę się nią może. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Moim zdaniem to jest modlitwa o Królestwie Bożym. Nie będę tego rozkminiał, bo jest, to są proste słowa dane nam przez Jezusa. Mógłbym w zasadzie je przeczytać z Pisma Świętego. E, tylko że tam jest kilka wersji. Także nieśmiertelna dusza. To już mówiłem. E, teraz taki żart, easter egg z Gwiezdnych Wojen. Dla mnie e, Królestwo Boże to jest ostateczny porządek. Chodzi o to, że tak naprawdę to jest ład ostateczny. To, to królestwo nigdy nie upadnie. Dobra. Boże Królowanie. To już było. To, że Królestwo Boże jest w nas, to też już opowiadałem. Królestwo Boże to jest odnowa stworzenia w Duchu Świętym. O tym też czytaliśmy sobie w K K K. Że tak naprawdę całe stworzenie, nie tylko my jako dusza, ale my jako dusza i ciało i cały ten świat zostanie odnowiony i stanie się Królestwem Bożym. Dobrze. Królestwo Boże jest też dla mnie jednością. Patrzcie, jak to się wszystko znowu przenika. Jedność kojarzy mi się właśnie z tym, że tworzymy idealną wspólnotę. I znów jakbym mógł to tłumaczyć, ta wspólnota to dla mnie Kościół. Wspólnota to są relacje, żywa relacja z Bogiem i z y, innymi ludźmi. Y, I czym są relacje? Relacje to miłość, nie? Dla mnie to jest po prostu nieodgadniona radość. Skąd ona się w ogóle we mnie bierze, to nie wiem, ale kiedy o tym myślę po prostu, to mam w sobie pokój i radość, że y, tworzymy razem wspólnotę. Że jesteśmy powołani do takiej wspólnoty wszyscy razem.
No, dobra. A teraz powiemy sobie, co wy sądzicie o Królestwie Bożym. Kinga napisała: Królestwo Boże jest czymś, czego nie jesteśmy w stanie ogarnąć. To, to jest pierwsze, co powiedzieliśmy tutaj. Jest trwaniem w, obo- w obecności Boga twarzą w twarz. Tak prawdziwie jak teraz nie jesteśmy w stanie. Nie jest nagrodą za dobre sprawowanie i uczynki. Prawda? Mieliśmy tam na przykład w tej przypowieści tych dobrych i złych ludzi, którzy byli zaproszeni na ucztę, nie? I tylko przez to, że, zostali, że odpowiedzieli na zaproszenie tak, zostali prze, prze, ubrani w szaty y, odświętne, czyli y, tak naprawdę oczyszczeni ze zła, nie? Bo chodziło o, o właśnie ubranie się w obmyte szaty y, w krwi baranka. No. Mm, moment, bo zgubiłem, gdzie, gdzie czytałem. Jest darem Boga dla nas, nie? E, że to nie my sobie zasłużymy na Królestwo Boże. Tylko Bóg nam dał po prostu to Królestwo Boże, mimo tego, że, że my tak naprawdę non-stop mu odmawialiśmy tego Królestwa Bożego. Że i tak nie, chcie, nie chcemy go. No, każdy w swoim sercu powinien sobie odpowiedzieć, jak bardzo i codziennie zastanawia się, się nad tym, czy chce Królestwa Bożego. My uciekamy przed Nim. A Bóg nam i tak daje te Królestwo. Jest to dar Boga dla nas, który możemy przyjąć lub odrzucić. Jest niesamowitym szczęściem. Tak napisała Kinga. Sorry Kinga, że tak długo. Dobrze, Monika napisała: czymś, czego brakuje, żebym ja mogła być w pełni mną. To też jest... Mi się tak podobają po prostu wasze słowa na temat wszystkich e, tematów, które, <laughs> na temat wszystkich definicji, które tu sobie robimy. No czytam to i promienieję. Jest czymś, czego brakuje, żebym ja mogła być w pełni mną. Tym jest właśnie Królestwo Boże, nie? Że na razie jesteśmy tutaj, jesteś, może choć trochę w naszych sercach jest tego Królestwa Bożego, może choć trochę uznajemy Boga za Króla, Jezusa za Króla, nie? Ale dopiero gdy przyjdzie Królestwo Boże i umocni się w Kościele po, pod koniec po prostu wszystkiego, to wtedy będziemy w pełni nami. Zresztą dziś coś od Pawlukiewicza też słuchałem, co bardzo się zlewa z tym, co mówi Monika. Dobrze, przepraszam, że tak długo. Mateusz. Mateusz mówi, że dla mnie Królestwo Niebieskie jest stanem, w którym jestem bar- jesteśmy bardzo blisko Jezusa, co daje nam niesamowite szczęście. Idąc tym tokiem myślenia, Królestwo Niebieskie jest już osiągalne teraz tutaj na ziemi. Świetnie. A po śmierci zostanie tylko, albo aż, podniesione do czegoś innego. Do, nie, do czegoś niesamowitego.
No Królestwo Boże jest już teraz, tak jak Jezus zresztą mówił, a zarazem dopiero przyjdzie. Dopiero objawi się w pełni, nie? Dobrze. Kasia pisze, że Królestwo Niebieskie to bliskość Boga i nieustanne doświadczenie Jego miłości. To pocieszenie, wieczne życie ze wszystkimi świętymi i uczta. Oby mieli sushi. Jak ja cię kocham, Kasia, po prostu. No ale prawdę mówisz, prawdę. Dobra. Królestwo Niebieskie, to Paulina pisze, nie mam jej podpisanej, nie wiem czemu. Królestwo Niebieskie jest miejscem, do którego jako wierzący zmierzamy, do domu Ojca, gdzie będziemy nieustannie szczęśliwi, w obecności z Bogiem twarzą w twarz. Zgadzam się. Animator Urszak napisał: niebo jest szczęściem. Jak prosto, a jak prawdziwie, nie? Wcześniej definiowaliśmy sobie, czym jest szczęście. I patrzcie, że teraz się okazuje, że niebo też jest szczęściem. Jest takim uosobieniem szczęścia. Tym, do czego zmierzamy. Dobrze. I Kuba. Kuba napisał: ja wyobrażam sobie niebo w taki sposób, że będę mógł odpocząć, nie doznają, nie doznając już nigdy cierpienia. No i tu jak, jak tylko podał tą odpowiedź, to mi się właśnie skojarzyło z tym psalmem. I dlatego też psalm w ten odcinek wplotłem. Dobrze. Dziękuję wam za te komentarze. Naprawdę sprawiają, że promienieję. <laughs> Cieszę się strasznie nimi. I e, fajnie byłoby, jakbyście od razu już na YouTubie teraz odpowiedzieli na e, następne pytanie do następnego odcinka, bo też nie będę wiecznie pisał do wszystkich <laughs> oddzielnie. E, zatem na, za tydzień e, pytanie jest takie. Czym jest modlitwa? Będziemy sobie to rozważać. Może bardziej szczegółowo, może y, jakiś konkretny aspekt tego tematu, bo to też jest bardzo duży temat. Zatem odpowiedzcie na pytanie, czym jest modlitwa. Ja wam dziękuję za dzisiaj. E, mam nadzieję, że wszyscy razem spotkamy się w Królestwie Bożym. Ale mam nadzieję też, że wcześniej i że też właśnie to nasze spotkanie będzie takim elementem Królestwa Bożego. Że będziemy tworzyć wspólnotę, jak się znów zobaczymy. Dobrze, dziękuję wam, błogosławię. Trzymajcie się. Kocham was.